Wałkowa, co? Siedzisz w domu? Chodź bawić się! Zapraszamy. Tak, tak.
Come here. <laughs> Ja. Już wszystkie języki. Już? Tak?
Już, tak.
Dobrze.
Tak.
Uwaga, będę lał mocno. Dobrze, koniki słabiej, ale jeźdźców mocno.
No.
Dobrze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Cię, Panie Boże, pobłogosław tych jeźdźców, te konie, wszystkie zwierzęta, które stworzyłeś, aby ich piękno, ich siła, ich moc przybliżały każdego człowieka do Ciebie. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Nasze koni, klubowicze, oni są.
A ludzi też.
U nas wody dostatek.
Pani Beni się chowa.
No, o! Już pan mina. Proszę bardzo, porządnie tu. A, na bryczkę zamoczymy. O! Jeszcze. Jeszcze po to dużo.
Tak, dużo. Tego Tymona na górze najwięcej.
O! Konia.
No i zapraszamy księdza.
Ale nie, żaden koń mnie nie uniesie.
No jak nie?
Ale pani zaprasza, ale pani zaprasza,
A taki na wóz, o, coś.
A na wóz to ta, o, na wóz to ta.
No, no, chodź, chodź.
ale pani księdza zaprasza na obiad, nie na konia.
O.
No, na lunch.
Na lunch.
<laughs> To przyjdziemy na lunch.
Tak.
Przyjeżdżajcie do Tylicza, do stadniny.
Tak jest.
Tak jest, prawda?
<laughs> Tak, tak.
O, pani Bet zaprasza. I my również.
No, no, bardzo.
O.
Przepraszam, ja się nie cieszę, przepraszam. Ksiądz na rumaka idzie, no dobrze.
Nie, ja muszę, mogę?
A konia? Nie.
Nie, ja bym mógł go wziąć na plecy. On mnie nie niesie mnie? Nie, tak bym musiał.
No nie, nie, proszę.
No. Z przodu?
Możesz tego tu, a potem
Z przodu!
Tak, ale pasy zapiąć.
tu.
Okej, jakoś.
Tak.
No, tu ABS jest.
To brawo, brawo.
O! Dobre.
Jak dobry.
Pomachaj, o widzisz? Uśmiech, tu, w tą stronę.
No, no, no.
To może porozmawiamy o czymś, jak już jedziemy.
No, dobra, rozmawiamy.
To pierwszy raz, tak? Taka impreza?
Nie, nie, akurat 11 lat już robimy tej zawody koni. Tak, już powoli rozwija się, ale to jest pierwszy rok, że robimy 2 dni. No to i cały ten konkurs, właśnie całe tej zawody koni zaczynałam, bo raz, że kiedy ja byłam młoda, zawsze chodziłam na różne zawody i widziałam, jak to rozwija człowiek. A drugi, że wszystkie te dzieci, co jeżdżą na nasz
Przeszkadza. Nie, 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 bo dużemu człowiekowi miejsca przybrakło.
klub jeździć, oni tak Taki pracują mocno cały rok, bo to jedna jazda koni to nie jest jak siedzieć jeden dzień i już jeździć.
Siadaj tu.
To zaczyna od czyszczenia, to zaczyna od <laughs> nawet włożenia tej gnój, tej stajni do czyszczenia. I to jest codziennie, codziennie i dużo pracy. I tu jest jakiś venue, gdzie oni mogą się pokazać i pochwalić swoje umiejętności, bo to już jest dużo. I chcę pokazać, jaki oni ładnie jeżdżają i jaki oni są w ogóle. Jestem dumny o wszystkie te dzieci, bo oni są pierwsze pokolenie tej wsi, że jadą na koni, bo koń zawsze było do pracy. I dzieci by daleko od koni, a te oni już jadą na koni, skakają i dzisiaj będziesz wiedzieć, jak oni mogą, jak oni są zdolni od prezentacja do ujeżdżalni, jak słuchają tej koni, jak współpracują tej koni, a potem na popołudnie jest ten cross, gdzie są te przeszkody, wszystkie warunki naturalne, tej przeszkody, że mogłaś znaleźć w lesie. No, drzewa, to rzeki, to różne rzeczy. Woo!
No jest na farmie jest ten krok.
Bo mamy taki wiejski konkurs też, najsilniejszy koń. I kto może ciągnąć ciągnik najdalej?
Ale to rzeczywiście koń, czy chodzi o ludzi?
Rzeczywiście koń i taki koń do pracy, bo no, mam nadzieję.
No to podejrzewam, że ten pani koń to najsilniejszy jest. Tego
Mam nadzieję, bo te wygranie są dobre. Szynka piwa i worek owsa. No to ja mam nadzieję, że
coś dla woźnicy i coś dla konia.
tak.
Znowu przy jedzeniu mnie łapią, znowu mnie przy jedzeniu łapią. Chciałem zaprosić bardzo wszystkich serdecznie do wiejskiej chaty w Tyliczu. Tutaj mamy reprezentantów, proszę bardzo, takie panie obsługują tutaj i ten pan gotuje. Także jest to jedna z najlepszych miejsc w Tyliczu, gdzie można coś wspaniałego zjeść. Ja na przykład zostałem tutaj wydelegowany, żeby w tym konkursie kulinarnym wziąć udział. I tutaj jesteśmy, mamy takie rzeczy podstawowe, które zazwyczaj jemy na stołach tylickich, także oscypek z grilla zazwyczaj jest w piątki, jadamy w Tyliczu, baraninkę, tak, ogóreczek, to wiadomo, strażacy wiedzą, po czym jest ogóreczek, to mogą się wypowiedzieć. Tak. Także tutaj zapraszamy bardzo serdecznie.
Macie już renomę zrobioną przez księdza.
Proszę zjeść, żeby nie było.
To po czym to jest ten ogóreczek?
Po gaszeniu.
Co wieczór gasicie, podejrzewam.
Ja chciałem zaznaczyć, że wikary w Tyliczu nie je tylko. Nie, całe duszpasterstwo wikarego w Tyliczu nie polega na tym, że tylko je. Tylko akurat się zdarzyło tak, że zawsze pan mnie nagrywa, kiedy coś jem. Także pozdrawiam pana z 7 Dolin TV. Także.
No, pani tam jeszcze ci poprawi troszeczkę.
Bartek jest w gusie! Kazali mi, no!
Feel the power. It's our secret. Open your mind. Reach for the sky.
Drugs. Beats. Ecstasy. Fantasy. Love. Peace. Sexy. Harmony.
Feel the power. It's our secret. Open your mind. Reach for the sky.
Yes.